Siemano widzowie, nagrywamy, że wchodzę tutaj. Tutaj, do tej szafy, okej? Więc wyciągamy te rzeczy. Ogólnie to jest dużo rzeczy. Oh my god. Okej. Ale to wszystko ciężkie. O Boże, widzowie. Okej. Nie wiem, czy to się zmieszczę. Muszę jeszcze to tylko wyciągnąć. To muszę przesunąć. O tak. I wchodzimy. Au. Pomocna dłoń. O, zamknąłem się, widzowie. O Boże, jak tu ciemno. Widzowie, nic nie widzę. Ale weszłem. Muszę sobie coś poświecić. Ja tu nic nie widzę. I dać mnie. O no, macie na kamerce jest czarno, nie wiem, czy nie widzicie, ale tu jest mega ciemno. No. O mój. O no, jak tu ciemno. Auć! O, au, ale tu ciasno. O no. Jak ja się tu w ogóle zmieściłem. Au! To jest niemożliwe, że ja tu weszłam. Auć! Będziemy tu tak godzinkę? O. Ała! Będziemy tu siedzieć cały dzień chyba. Au! Chcecie, chcecie dwadzieścia cztery godziny w tej szafie, to dajcie e, pięćset wyświetleń. To, to dwadzieścia cztery godziny będą w szafie tej. Ała! Oh my god. Przesuwać to! Dobra, otworzę to na chwilę, bo tu nic nie widać. Oh my god. Udało się. Widzowie. Oh my god. Oh my god, jakie to trudne. O, o, o. Dobra, wchodzimy jeszcze raz. Okej. Muszę się wyprostować. Widzowie. Okej. Tym razem już będę przygotowany, żeby tu wejść. Okej. I wchodzę. Oh my god. Znowu. I pomocna dłoń mi mój... Ała!
Ra, ała! Ło! Jak to ciemno. I to wiesz, trzy minuty trwa ten film. A! Wszystko to na mnie spadło. Jestem zatopiony. Oh my god, oh my god. Co to za film? Oh my. Czym patelnia tu spadła. Au. Jak ja to w ogóle przeżyłem? Ech, Hazia M P cztery, czy jak to się tam nazywa? Zostawcie subskrypcję i, dwa, i na pięćset wyświetleń robię tu noc. Oh my. Nie wiem, czy ta noc mi się uda, bo tu nie mam światła w ogóle. Ała. Cały dzień w... Kurde. Ona. To mega ciemno. A moja głowa, ono, ono, alarm, alarm na szóstej. Widzowie, nie wiem, alarm na szóstej. Szóstej. Okej, jeszcze raz kolejna próba. Okej, i zamykamy teraz już szyby. Okej, okay. Zamknięte. Oh my god, jak to ciemno. Okej. O, w sumie to przytulnie. Jestem na garnku. Okej, szkoda, że mnie widzowie nie widać, to byście widzieli, ale kurde, no nie umiem zrobić tej kamerki, żeby tu jasność była. Nie umiem tak zrobić, bo tu jest mega ciemno w tej szafie. Ale weszłem. Kurde. Dobra, widzowie, więc przetrwałem. Wychodzę z tej szafy. O ja. Widzowie. Przetrwałem to. Nie wiem w sumie jak ja to przetrwałem. Zaraz to pochowam, tylko na pięćset wyświetleń będę miał noc w tej szafie. Dobra, więc jeszcze to pochowajmy. Okej, widzowie, jeszcze to musimy pochować. Tu mam ten gofrer, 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 nic. Elo, jestem tu. Wiecie, piąta wyświetleń, to, to znowu wchodzę. O Boże.
Na pięćset wyświetleń to tu wchodzę już na cało. Do dwudziestej pierwszej nie mogę wyjść, ale mogę sobie to odsunąć kątem oka, żeby zobaczyć, a te kamyki wtedy nie wiem, gdzie będą. Ale wkładam to. Okej. To jak chcecie więcej takich odcinków, to dajcie łapki w górę, więcej pięćset subskrypcji, wyświetleń, to kolejne, to znowu tam wchodzę. Elo. I nara, nara.